Na początku filmu poznajemy Luis Antonio Vargasa, młodego mężczyznę, który zamierza poślubić Amerykankę pomimo uprzedzeń swoich przyjaciół. Mężczyzna jest przekonany, że małżeństwo z pewnością poprawi jego życie. Luis udaje się na przystań, aby spotkać swoją narzeczoną i mówi, że uroda nie jest dla niego najważniejsza. Kubańczyk z niecierpliwością czeka na pojawienie się dziewczyny. Głos zza kadru informuje, że jest to historia o miłości, o jej silnym i czasem destrukcyjnym wpływie na życie ludzi. Wschodzi słońce, port pogrąża się w codziennym życiu, ale narzeczona Luisa nie pojawia się. Zrozpaczony Kubańczyk ogląda zdjęcie dość zwyczajnej dziewczyny, gdy nagle przed nim pojawia się sama panna Russell. Z powodu jasnych promieni słońca mężczyzna nie od razu dostrzega jej twarz. Dziewczyna wygląda tak czarująco, że mężczyzna zapiera dech w piersiach. Luis w szoku pyta, jak to możliwe, że ona jest jego narzeczoną. Wtedy panna Russell wyznaje, że nieco oszukała swojego narzeczonego, nie chcąc, aby on zgodził się na małżeństwo tylko ze względu na jej wygląd. Luis jest nieco zdezorientowany, ale mówi, że raczej cieszy się z tej cudownej przemiany. Mężczyzna przyznaje, że również coś ukrył przed swoją uroczą narzeczoną. Okazuje się, że przez cały ten czas w listach on pisał, że jest niezbyt zamożnym urzędnikiem, który nie ma żadnych perspektyw na przyszłość. Jednak w rzeczywistości Luis jest właścicielem dość dużej firmy zajmującej się sprzedażą kawy. Mężczyzna postanowił to ukryć, aby jego narzeczona postrzegała go jako prostego człowieka. Dowiedziawszy się prawdy, panna Julia Russell uśmiecha się i stwierdza, że ta sytuacja może ich czegoś nauczyć, a mianowicie, że nie należy zbytnio ufać sobie nawzajem. Dziewczyna mówi, że jest gotowa poślubić bogatego mężczyznę, o ile oczywiście on nie ma nic przeciwko pięknej żonie. Louis śmieje się i odpowiada, że wszystko mu pasuje. Następnie para udaje się do kościoła, gdzie o dziewiątej ma odbyć się ich ślub. Podczas ślubu przyjaciel Louisa, Alan, jest zachwycony cudowną przemianą panny młodej i uważa, że to wielkie szczęście. Tymczasem mężczyzna tańczy z Julią i nie może oderwać od niej wzroku, nie wierząc w swoje niespodziewane szczęście. Po uroczystości Louis zabiera młodą żonę do swojego domu. Julia mówi jednak, że jest trochę nieśmiała i prosi, aby wstrzymać się z nocnymi igraszkami w sypialni. Louis reaguje na to zupełnie spokojnie i obiecuje, że będzie czekał tak długo, jak będzie trzeba. Julia dziękuje mu za tę łaskawość i kładzie się spać. Zaczyna się nowy dzień, a posiadłość Louisa ożywa i pogrąża się w rutynie. Julia przynosi mężowi kawę do pokoju i mówi, że po prostu go uwielbia. Louisowi wydaje się to dziwne, ponieważ w listach dziewczyna pisała zupełnie co innego. Wtedy Julia przyznaje, że mogła je poprawiać i czytać jej siostra, która uważa, że picie kawy jest grzechem. Po śniadaniu para spędza czas razem, poznając plantacje i rosnące na niej rośliny. Louis przyznaje, że dzięki dziewczynie stał się innym człowiekiem, bardziej podobnym do siebie.
Następnie para obejmuje się i spędza czas w objęciach. Po pewnym czasie Louis opowiada swojemu przyjacielowi Alanowi, że nigdy nie był tak szczęśliwy. On jest dosłownie oczarowany swoją uroczą żoną i gotów zrobić wszystko, aby oni byli szczęśliwi. Louis zamierza pójść z Julią do teatru i obiecuje, że tam Alan będzie mógł ją ponownie zobaczyć. Podczas przedstawienia żona mężczyzny Augusta sceptycznie podchodzi do nowożeńców. W międzyczasie Louis rozmawia ze swoją ukochaną, nie zwracając uwagi na to, co dzieje się wokół niego ani na scenie. Nagle Julia dostrzega aktora na scenie, który patrzy jej prosto w oczy. Dziewczyna zaczyna źle się czuć i prosi przyjaciół, aby jej wybaczyli, po czym opuszcza lożę. Augusta zaczyna krytykować młodą żonę Louisa za to, że ona chodzi sama po teatrze. To denerwuje mężczyznę i on wyrusza na poszukiwania Julii. Ku swojemu zaskoczeniu Louis znajduje dziewczynę za kulisami i widzi, jak ona rozmawia z aktorem. Mężczyzna jest gotów rwać i rzucać, ale Julia przysięga, że tylko się zgubiła i z nikim nie rozmawiała. Następnego dnia w pracy Louis znajduje list od Emily, siostry swojej żony. Dziewczyna prosi Julię, aby odpowiedziała jej choćby jednym zdaniem o tym, jak się ma. Podobnego zdania jest Louis, choć widzi, że ta myśl budzi w jego żonie odrazę. W nocy Julia budzi się z koszmaru, ale mąż ją uspokaja, po czym zauważa na jej plecach dziwne blizny. Dziewczyna pisze list do siostry, a Louis zamierza go osobiście wysłać. Następnie mężczyzna chce pokazać swoją szczerą miłość i zaufanie, dlatego daje Julii dostęp do swoich kont bankowych. Alan zaczyna martwić się o przyjaciela i mówi, że miłość łatwo pomylić z namiętnością, która niszczy człowieka. Po pewnym czasie Louis spotyka mężczyznę o imieniu Walter Downs. Mężczyzna informuje, że on jest detektywem i przybył na Kubę z polecenia Emily Russell, która martwi się o swoją siostrę. Po powrocie do domu Louis bierze kąpiel z żoną i informuje ją, że w niedzielę ona powinna spotkać się z Walterem. Akcja przenosi się w czasie, gdzie Julia znajduje się za kratkami, a opiekuje się nią młody mnich. W teraźniejszości Emily odwiedza Louisa i informuje go, że list, który otrzymała, nie został napisany przez jej siostrę. Mężczyzna zdaje sobie sprawę, że być może przez cały ten czas żona go oszukiwała, ale po powrocie do domu on nie znajduje żadnych śladów Julii. Przed wyjazdem dziewczyna zdążyła również zajrzeć do banku i wypłacić część pieniędzy z kont. Złamany zdradą Louis nie wie, jak dalej żyć. Mężczyzna zaczyna pić i chodzić po lokalach rozrywkowych. W jednym z takich miejsc mężczyzna spotyka Waltera, który nadal poszukuje prawdziwej Julii. Louis oferuje mu wysokie wynagrodzenie, jeśli detektyw zajmie się sprawą jego żony i odnajdzie ją. Mężczyźni przesłuchują pasażerów statku i dowiadują się, że na pokładzie znajdowały się jednocześnie Julia i oszustka. Detektyw podejrzewa, że młoda panna Russell już nie żyje, a Louis rozpacza, że poślubił oszustkę i przestępczynię. Mężczyzna wyrusza do Hawanny, gdzie w restauracji niespodziewanie widzi swoją Julię, która uwodzi nowego naiwniaka.
Louis postanawia dowiedzieć się czegoś o jej towarzyszu od kelnera, który informuje go, że choć mężczyzna mieszka w Hawanie, to jego narzeczona zatrzymała się na razie w hotelu. Mąż bierze broń i wchodzi do pokoju Julii, która dość nieprzyjemnie wyrzuciła swojego nowego narzeczonego za drzwi. Louis zaczyna grozić dziewczynie, a ona mówi, że nie tknęła panny Russell, zrobił to za nią wspólnik. Julia zaczyna płakać i opowiada, że naprawdę zakochała się w mężczyźnie, ale jej partner zmusił ją do kradzieży pieniędzy, a list od Emily tylko pogorszył sytuację. Nieoczekiwanie Louis wyznaje jej miłość i para godzi się, rozumiejąc, że nie mogą oprzeć się tak silnemu uczuciu. Rano dziewczyna wyznaje, że naprawdę nazywa się Bonny Castle. Ona wychowała się w sierocińcu, gdzie chronił ją tylko Billy, z którym ona uciekła. Louis prosi dziewczynę, aby poczekała z opowiadaniem o swoim życiu. Wkrótce on dowiaduje się od detektywa, że znaleziono ciało panny Russell i teraz policja poszukuje jego żony. Julia przysięga, że to Billy rozprawił się z dziewczyną, a Louis jej wierzy. Para ucieka z Hawany do Cardenas. Jednak nawet tutaj Louis niespodziewanie spotyka Waltera, który mówi mu, że widziano uciekinierkę wsiadającą do pociągu jadącego w tę stronę. Mężczyzna oszukuje detektywa i mówi, że zapomniał o swojej żonie i postanowił zacząć wszystko od nowa. Louis rozumie, że lada chwila może pojawić się Bonnie, więc zabiera detektywa do baru. Mężczyzna ucieka i zaczyna zbierać rzeczy, aby opuścić Cardenas. Jednak zamiast Julii na schodach spotyka Waltera. Detektyw zachowuje się dziwnie, jakby był zazdrosny o dziewczynę, więc Louis eliminuje przeciwnika. Julia dochodzi do siebie i mówi mężowi, żeby poszedł na stację i kupił bilet, żebyście mogli jak najszybciej uciec. Przerażony własnymi czynami i ich konsekwencjami, Louis odchodzi, starając się nie zdradzić swojego strachu. Tymczasem Julia wraca do detektywa i nazywa go Billy. Fałszywy detektyw niespodziewanie ożywia się i przyznaje, że nabój był bezczynny. Julia próbuje uciec, ale Billy dogania ją i przypomina, że będzie ją ścigał, dopóki ona nie wróci do gry. Mężczyzna przekonuje ją, że z Louisem nie ma żadnej przyszłości i dlatego należy go zniszczyć. Julia nie wierzy w to i mówi, że Louis naprawdę ją kocha i że mogą być szczęśliwi. Billy kontynuuje namawianie, a jej mąż w międzyczasie wraca ze stacji. Mężczyzna zauważa, że jego żona zachowuje się dziwnie, ale zgadza się położyć się spać. W Hawanie Julia szuka dla nich domu, a Billy w międzyczasie czeka, aby dokończyć to, co zaczął, pozbyć się Louisa i zdobyć pieniądze oraz dziewczynę. Mężczyzna zamierza pojechać do Santiago po pieniądze, ale żona, budząc się z koszmaru, próbuje go od tego odwieść. W kuchni Julia postanawia nauczyć Louisa znaków, które pomogą mu oszukiwać podczas gry w pokera. W ten sposób rodzina w biegu znajduje nowe źródło dochodu. Louis uważnie obserwuje sygnały, które daje mu dziewczyna i podejmuje odpowiednie działania.
Przygoda okazuje się udana, ale inni gracze zaczynają coś podejrzewać z powodu ciągłych wygranych mężczyzny. Louis wszczyna bójkę, chcąc bronić honoru Julii, ale zostaje wyrzucony z domu hazardowego. W międzyczasie Julia musi zapłacić za oszustwo męża. Opowiadając o tym za kratkami, ona prawie traci przytomność. Dobry mnich podtrzymuje dziewczynę i pyta, czy on może coś dla niej zrobić. Jednak Julia kontynuuje swoją opowieść, dziękując młodemu człowiekowi za udział i współczucie. Kiedy Louis wyjeżdża do Santiago po pieniądze, dziewczyna spotyka się z Billim i rozumie, że plan wkrótce zostanie zrealizowany. Podczas gdy mężczyzna żegna się z Alanem i opowiada mu o swojej zbrodni, Billy pozostawia nowy ślad na ciele Julii i spędza z nią noc. Po powrocie do domu Louis zauważa dziwne zachowanie żony i postanawia ją śledzić. Mężczyzna podsłuchuje rozmowę Julii i rozumie, że ona zamierza odebrać mu życie i zabrać wszystkie pieniądze. Po powrocie do domu dziewczyna nalewa Louisowi kawę i dodaje do niej dziwny proszek. W międzyczasie Billy wchodzi do mieszkania, korzystając z otwartych drzwi Julii. Louis wyciąga broń i wyznaje, że zawsze kochał dziewczynę taką, jaka ona była naprawdę i nigdy nikogo nie kochał z taką siłą. Julia płacze, a mężczyzna w tym czasie podnosi truciznę do ust, wiedząc, że straci życie. Dziewczyna desperacko próbuje uratować ukochanego mężczyznę i ucieka z nim na dworzec, podczas gdy wokół grasuje rozgniewany zdradą Billy. Mężczyźnie prawie udaje się dogonić Julię, ale Louis używa broni. Dziewczyna zabija swojego byłego chłopaka i obejmuje męża, chcąc ocalić go przed strasznym losem. Następnie Julia zostaje aresztowana i ona nawet nie wie, co stało się z Louisem. Ta historia porusza mnicha, który wierzy, że nawet taka zagubiona i zdezorientowana dziewczyna zasługuje na przebaczenie i ponowne połączenie z ukochanym mężczyzną. Julia proponuje wspólną modlitwę, a następnego dnia przychodzi po nią ochrona. Jednak zamiast dziewczyny znajdują mnicha przebranego w jej ubrania. Po pewnym czasie w Maroku Julia ponownie służy przy stole hazardowym, pomagając swojemu mężowi Louisowi. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.